E, Witajcie. W tym odcinku na kanale Lejdis będziemy testowały
Wegańskie, zdrowe, organiczne słodycze. Zapraszamy.
Dostaliśmy paczkę od Pole na Stole i są to wegańskie, organiczne biosłodycze.
Eko, organiczne, biologiczne, wegańskie, bezglutenowe, bezlaktozowe.
Wegańskie, wegetariańskie. Czyli pasują jak najbardziej dla nas, prawda Ola?
Wspaniałe rzeczy. Prawda.
A jeżeli wam się spodoba, to wchodźcie na ich stronę i macie...
Kod rabatowy dziesięć procent na wszystkie produkty. Lejdis na polu. Wszystkie szczegóły są poniżej, więc jeśli coś Wam się spodoba, sprawdzajcie.
Bambuczi! O kurczę, jaka słodka nazwa.
banany suszone z surowym kakao.
Mmm, fajnie.
Słuchajcie. I to jest cały skład, więc nic tu więcej nie ma. Otworzysz? Ja stąd, bo mi to...
Banany i kakao tylko. A to w ogóle wygląda jak kora.
<gasps> Jadłam takie coś. A to jest pyszne, zależy z czym.
Chleb lniany, suszony, bezglutenowy.
Raw. Raw to znaczy, że nie był prze...
Tworzony.
Nie był gotowany, nie wiem jak on się robi.
No, surowy.
Więcej, przy temperaturze więcej niż czterdzieści stopni.
Tak?
Ale śmieszne.
No dobra, na zdrowie.
Dobra.
Mmm. Nie, słuchajcie, smakuje jak banan w czekoladzie, naprawdę.
No.
Jest okej.
Jest naprawdę dobra.
Tylko taka bardziej zdrowa wersja.
Mm.
No zdrowe.
Smakuje jak burak.
I, i smakuje jak takie zdrowe, zdrowe jedzenie.
W ogóle spoko jest to, bo na przykład jak się kupuje takie suszone banany, to one są zazwyczaj takie totalnie suche, że są twarde.
Mhm.
A to jest takie bardziej miękkie.
On jest taki i mięsisty, naprawdę, jest spoko.
Mhm.
Skojarzyło mi się, można zamiast chipsów nawet, prawda?
No pewnie.
Takie chrupki.
No bo nieraz nie tęsknisz za chipsami, tylko za tym ochrupaniem.
No, więc jak najbardziej się, się przyda.
Mm. Zobacz, jaki tu jest skład. Burak na pierwszym miejscu. Siemię lniane, marchewka, słonecznik, cebula, czosnek, sól morska, imbir, majeranek.
Mm.
Zero cukru, zero jakichś tam pierdołów niezdrowych.
Tłuszczu.
Burak i czosnek farmer.
Nie znoszę buraków. Uwielbiam czosnek, jestem super fanem czosnku, ale nie znoszę buraków.
sto procent naturalnych składników.
Szpinak cytryna.
Szpinak plus cytryn, cytrynka.
Bez glutenu, bez cukru.
Co jest?
Najlepsze batony w galaktyce napisane jest.
Rodzynki.
I jeszcze łuska nasiona konopi.
O!
Słuchajcie, które pochodzą z upraw ekologicznych, tak więc...
To najważniejsze. <laughs>
To wygląda w ogóle jak szpinak mrożony. Taki w kostkach, jak kupujesz, wiesz.
No, naprawdę.
Nie, fajne jest to, że wszystkie te słodycze są wegańskie, bo na przykład no, jak mam znajomych wegan, to wiem, że dla nich to jest ogromnym problemem, żeby zjeść coś słodkiego, bo zazwyczaj jest tam jakieś mleko albo jakieś inne przetworzone jajka, na przykład coś takiego. E, też.
Plus no jest to zdrowsze. Na przykład ja ostatnio staram się nie jeść mięsa, żeby właśnie żyć zdrowiej, bo obejrzałam taki dokument What the Health, w którym właśnie mówili o jego złych skutkach na organizm, więc, więc dobra, spróbujmy i może też zrezygnuję ze słodyczy na rzecz takich zdrowszych.
O. Mhm. Mhm. No dobra. Dobra. E, to co, to oderwę sobie kawałek.
Bardzo mi to smakuje. W sensie to jest taki fajny baton. Czasem masz ochotę tak coś W sobie przegryźć, a wiesz, niekoniecznie jest to baton, bo batony są zawsze mega
Mi się...
Dla mnie jest orzeźwiający.
słodkie, a to jest taki właśnie orzeźwiający.
Naprawdę.
Tak jak idziesz do lodziarni i nie masz ochoty na lód jakiś czekoladowy, tylko na sorbet, to to jest taka sorbetowa wersja y, batona y, czekoladowego, no.
Właśnie. I mi się kojarzy cytrynowa. I w ogóle kojarzy mi się z jakimś ciasteczkiem. W sensie ten, ten, ta cytryna, coś takiego bardzo podobnego jadłam.
Tak? Mhm. No, możliwe.
No, czuć buraka, ale nie tak bardzo. Więc w sumie spoko, ja się cieszę, no bo jak nie, jak nie lubię, to...
Smaki są tak fajnie sobą przełamane, więc naprawdę nie jest źle. A się jeszcze nawet wezmę trochę.
To prawda. O kurczę. Hmm.
Mhm.
Nie, naprawdę jest fajne.
Bałam się na maksa tego, ale jest pycha.
Jest dobre, na przekąski jest super.
No.
Naprawdę. A skład? Jak najbardziej polecam. I w ogóle mieszanka taka dziwna, jakby wcześniej um, nigdy w ogóle nie mogło, nie pomyślałabym o takim czymś, w sensie, że szpinak i cytryna.
No. No.
Miód waniliowo-czekoladowy w ogóle.
Nie przepadam za miodem, ale no zobaczymy, no może się okaże dobre, no bo połączenie wanilii i czekolady.
Nie? O kurczę. O kurczę. No to jest całkiem na pewno dobre połączenie.
Dobra, teraz może powątpisz.
Mój tata akurat ma ule, więc ja tutaj jestem małym specjalistą od miodu, bym powiedziała. Znaczy nie, tylko takim bardzo małym, bo to tylko po prostu tata wie cokolwiek o ulach.
No. Ja się strasznie boję takich latających tak zwierząt i...
Pszczół?
Dobra, mamy masło, masło bananowe. I tak, i to jest do deserów, naleśników i do pieczywa.
Do deserów.
I jest strasznie...
Czekaj, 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 ja chcę zobaczyć w ogóle jaki skład. Banany czterdzieści pięć procent, ananas, mleko kokosowe.
Ananas, mleko kokosowe.
Ale naprawdę dobre. Nie smakuje jak miód.
Mhm. Znaczy, czuć konsystencję miodu, ale no w ogóle nie smakuje jak miód.
Tylko strasznie słodkie. Bardzo ciekawe i strasznie słodkie i nie wiem, takiego jogurtu ja bym to jadła, że tak trochę ten smak jednak załagodzi, bo jest naprawdę strasznie słodkie.
Mhm. No, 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 no. Albo do jakiegoś, albo do jakiegoś szejka, coś takiego też, żeby dodać takiego fajnego twista.
No. Ale bardzo dobre. Jak trochę jak Nutella.
No.
Dla mnie na przekąskę taką do pracy albo do szkoły. I to w ogóle nie jest drogie, więc można sobie pozwolić na to raz na jakiś czas. dwanaście złotych taki słoiczek kosztuje.
W ogóle wow.
A to jest pycha, nie?
Bardzo fajne.
No i skład to jest miód pszczeli, kakao i wanilia. <laughs> Także jest super.
Samo zdrowie, naprawdę.
I ma słodką pszczółkę Maję tutaj w ogóle, Jezu.
Tutaj mamy morwy w czekoladzie. To jest też raw. Wcześniej jadłam takie coś, oni jeszcze mają e, czekoladki takie, nie?
Ja nie jadłam nigdy.
Mega pycha. W białej czekoladzie w ogóle super.
No dobra. Bo to jest w czekoladzie yy, zwykłej, tak, czarnej.
Czarnej.
Yy, to jest czekolada z nieprażonych ziaren kakaowca.
Bo to jest raw, właśnie tutaj też, że to jest surowe.
No.
Nie mamy pojęcia, ale co to jest. To są jakieś czarne kuleczki.
Jak to smakuje, więc... Wyglądało trochę jak... Si... Nie, no nie jak śliwki, jak takie rodzynki, wino, coś takiego.
Ale takie, no trochę takie, trochę jak rodzynki, tak. Jestem też tego samego zdania.
Ty pierwsza.
A jadłam. Mm.
Dobra?
To jest taka... Zobaczysz, że jest różnica między tym, a czekoladą zwykłą. Jak bierzesz.
Mhm.
Nie wiem, jak to wygląda, jak rośnie, a co dopiero w takiej formie.
Dobra. Mam problem oczywiście z otwieraniem.
O nie?
To jest klasyk.
Mm.
Bardzo fajne, no.
Takie gorzkawe?
Jeszcze, jeszcze w ogóle tej firmy ja od siebie polecam też orzechy w czekoladzie.
Gorzkawo-słodkawe.
Dobre.
Spoko jak rodzynki.
Naprawdę to jest spoko. Mhm.
No spoko. Jak rodzynki, tylko trochę mniej.
Jak taka figa, trochę rodzynki, nie wiem, takie...
Tak trochę mniej intensywne to jest w smaku. Jest lekko słodkie.
Vegan.
Wow, to jest przepyszne, naprawdę.
Nie, nawet, żeby po prostu wziąć sobie i jeść tak samo.
No ja też. No to też.
Bo na przykład, słuchajcie, pomieszać z popcornem. Ja tak na przykład robię, że do popcornu daję żurawinę i to jest tak dobre połączenie, więc naprawdę.
A, okej.
Ja chcę ten.
Ale musimy to i to spróbować.
No dobra.
Żelki! O kurde, spoko. O, mega.
Dobra, kto z nas nie lubi żelek? Dokładnie.
No, jestem mega fanem.
Żelki bez żelatyny, słuchajcie, więc w ogóle...
O, super.
Ja mam e, z guaraną.
Mhm. Ja mam z sokami zagęszczonymi z, właśnie z granatu i z hibiskusa. No dobra.
Zaczynamy?
W ogóle... O Jezu, a czemu ty jesteś taka silna, a ja... O, jest okej.
I to jeszcze moja lewa ręka. <laughs> Zdrówko. <laughs>
Ale w ogóle ostatnio na rynku pojawiło się bardzo dużo żelków, które nie mają żelatyny. Także...
Bo żelatyna jest bardzo chyba niezdrowa, z tego co słyszałam, czy nie.
A, to nie wiem. Ale wiem, że na pewno obrzydliwy jest sposób wytwarzania żelatyny.
No, no i tak, dokładnie, tak może to my.
<laughs>
Jest mega gęste.
No, no to przez te nasiona one nasączone.
Tak jak kompot.
One... Mhm.
W ogóle moje ulubione to są białe.
Słuchajcie, moje czerwone, zawsze, tylko czerwone.
Mam nadzieję, że tu są jakieś białe. O nie, a tu nie ma białych.
A jaki one mają skład? Czekaj.
A, zaraz, moment. Wezmę żółtego.
Wygląda super. Mm.
Mm.
W ogóle nie mają konsystencji żelek.
No, bo tak się... Bo żelki się tak jakby odbijają od zębów.
A tak jakby...
To się tak rozgryzło od razu, ale są pyszne.
Ale bardzo dobre.
No, są pyszne.
Biorę tę żółtą.
Dobra, to ja wezmę czerwoną.
Fajne jest to, że jak człowiek nie ma czasu, to po prostu kupuje sobie taki, e, takie nasi- nasiona chia w buteleczce.
Fajna buteleczka w ogóle.
Tak, bo to nie jest w sumie takie, wiesz, hop siup, żeby zrobić te na- nasiona. Trzeba dużo wcześniej przygotować je, zalać mlekiem albo wodą, odczekać kilka godzin.
No tak.
A tutaj już mam tak naprawdę gotowe, więc jak ktoś nie ma czasu, no to jest bardzo zdrowe w ogóle te nasiona są. One są sycące, są źródłem białka i mega, mega fajne są.
Chyba nie mamy wątpliwości do tego. Na trzy cztery możemy powiedzieć. Żelki na sto procent, naprawdę.
Żelki. <laughs> No.
I te batoniki też były super. I miód.
Tak, batoniki też były bardzo dobre. Mhm.
Miód był bardzo fajny.
Mhm.
Tak, te chipsy z buraka i z cukinii mogłyby nie przypasować każdemu, tak. Ale jeśli chodzi o ten słoiczek na przykład, to pycha. Jeśli chodzi o tę morwę, pycha. To super.
Pecha.
I ten baton to w ogóle jest jakaś...
Ba baton jest naprawdę dobry.
Wiesz co, ten baton to mógłby być jeszcze dobry, jak się go włoży do lodówki, on jest taki chłodny i on był wtedy takim właśnie lodem.
Bardziej twardy?
No i to by było pyszne.
No faktycznie.
Jakby tam, jakby były takie lody o takim smaku, to by było super.
Ej, nowa idea. Nowy pomysł.
Nie no, ja uwielbiam, dlatego czuję się ekspertem w temacie żelków, tak samo jak w temacie miodu. Nie, nie, żelki są prze, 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 przepyszne.
Naprawdę.
Dziękujemy za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, co dla Was najbardziej się spodobało.
A jeśli zainteresowało Was te słodycze, to pamiętajcie o naszym kodzie rabatowym lejdis na polu. Wszystkie szczegóły są poniżej.
Widzimy się.
Pa!